Dobry. Na karcie społeczności dałem taki post, gdzie wspominałem, że będę robił miesiąc taki, że będę grał jedną klasą. No i jakoś, że miałem taki wybór co wybrać, to pomyślałem, że chciałem zagrać i nauczyć się grać ambasadorem. No to mam miesiąc szpiega, czyli gram wyłącznie tylko szpiegiem. Nie licząc sytuacji, gdzie powinienem wybrać inną klasę, na przykład medyka, bo na przykład, nie wiem, dajemy sobie takiej dupy jako drużyna, że trzeba niestety wziąć medyka, albo inną klasę, ale to wiecie, to jest taka sytuacyjna chwila, nie taka, że ogólnie. Także mam nadzieję, że miesiąc szpiega na u mnie na kanale jakoś wyjdzie. Od razu mówię, że gameplaye z tego mogą nie być dobre, bo ja nie potrafię grać szpiegiem dalej, ale wiecie, o co mi chodzi, no, żeby coś było. I na dzisiejszy miesiąc szpiega wezmę ambasadora, bo chyba jeszcze na kanale nic o tym nie mówiłem. No i będą, i też jakby co, nie będą same bronie na tym miesiącu szpiega, ale będą jakieś zagadnienia i tak dalej, i tak dalej itp. itd. Ale zacznijmy tak jakoś prosto, żeby jakkolwiek się jakoś wbudować tą, powiedzmy, serię miesięczną. Ambasador jest dość, moim zdaniem, specyficzną bronią, bo mówi się, że to jest najgorszy wybór dla szpiega, ale w większości przypadków szpieg main biorą ten ambasadora jako pierwszy wybór, niż na przykład takiego stoka Range trzy znienawidzonego grzechotnika. Bo wiecie, może tutaj podchodzić jakaś taka sentyment, albo chęć pokazania, że ma się jakiegoś dobrego skilla, albo po prostu pokazania, że grzechotnik jest złym wyborem, czy jakoś tak. Ale może przyjrzyjmy się, co ambasador posiada w statystykach. Ambasador potrafi strzelić w głowę, zadając krytyczne obrażenia, czyli podobnie do snajperki. I co jest bardzo fajne, bo no troszeczkę wymaga ciutkę wycelowania w głowę, ale za to dostajemy możliwość headshotowania, tak samo jak, nie wiem, powiedzmy w C S G O możemy używać Glocka do tego, znaczy chodzi mi o C S dwa, wie-, ale wiecie, o co mi chodzi. Normalnie możemy z Glocka strzelić headshota, no i jest spoko. Ale oczywiście ambasador dostał takie nerfy, które moim zdaniem sprawiają, że to jest, była bardzo zbalansowana broń. W minusach zawiera zmniejszone obrażenia o piętnaście procent, zmniejszona częstotliwość ataku o dwadzieścia procent i brak losowych trafień krytycznych. I moim zdaniem to sprawiało, że to była bardzo dobrze zbalansowana broń, no bo wiecie, no mogliście strzelać tam z pięciuset metrów, e, headshoty jako szpieg, co tworzyło taką podklasę jako sniper szpieg, co wydaje mi się, że była bardzo fajną podklasą i też trochę wymagającą skilla, bo żeby trafić tak z daleka taką malutką tyci kropeczką w głowę, to naprawdę musiało być naprawdę bardzo satysfakcjonujące. I mówię to w formie przeszłej, bo niestety w dwa tysiące siedemnastym roku postanowiono z-, dać nerfa też ambasadorowi w tym, że teraz obrażenia krytyczne są zależne od odległości od celu, czyli tam około tysiąca dwustu jednostek Hammera, czyli około dwudziestu dwóch metrów. I to jest moim zdaniem trochę smutne, ze względu na to, że odbierają taki fan z danej broni i starają się, żeby ta broń była bardzo kompetytywna, byśmy, powie-, byśmy powiedzieli, że nie ma takiego, że możemy sobie strzelać z daleka, tylko ma być bliżej i nie masz się dobrze bawić. Znaczy ja tak odbieram, nie, nie może tak być, że tak pod to patrzyli. Albo nie wiem, może ktoś się wnerwił na to, że ambasador zabija z prawie połowa mapy, więc postanowili znerfić, ale wiecie, to tylko teoria. No i tak, jakbym powiedział swoje doświadczenia z tą bronią, to dalej nie potrafię z tego używać, znaczy się trafienie dla mnie z daleka troszeczkę tą malutką głowę z, z tym celownikiem, który nie wiem dlaczego się zwiększa i zmniejsza, takie... No rozumiem, żeby... Znaczy nie rozumiem, dlaczego tutaj celownik się zwiększa i zmniejsza. Może ktoś mi wytłumaczy, dlaczego akurat w Ambasadorze tutaj celownik się zwiększa lub zmniejsza, a normalnie żaden rewolwer albo inna broń, którą mamy w grze, nie ma czegoś takiego, a Ambasador ma coś takiego. Ja nie wiem, po co to jest i będę się do dzisiaj zastanawiał i pewnie przez długi czas, dlaczego Valve postanowiło, że akurat Ambasador będzie miał taki powiększający się i malujący się celownik, jak strzelamy. Bo do dzisiaj nie ogarniam, o co w tym chodzi. Ale dobra, pominając mojego rage'a na temat celownika, co ma Ambasador, to moim zdaniem Ambasador nawet na niskich ustawieniach zaskakująco wygląda bardzo ładnie. Znaczy, moim zdaniem Ambasador to jest chyba jedna z niewielu broni w grze, która wygląda moim zdaniem je-, najlepiej. Przez to, jak ładnie jest, no jego, jak to się mówi, zawsze mylę się, lufa, która ma jakiś taki fajny design, chyba to jest matka skauta, bo gdzieś słyszałem taką ciekawostkę, że to jest niby matka skauta, I guess, ale wiecie. Wygląda to bardzo ładnie. I jeszcze wersja Australium, bo tak, Ambasador posiada wersję Australium. Moim zdaniem wygląda też ładnie, tylko ta rączka niestety zamiast być czarna jest czerwona, co daje troszeczkę, no małe, dziwne uczucie, że to tak trochę ten kolor nie pasuje do tego, bo moim zdaniem czarny lepiej pasuje. A i tak moim zdaniem lepiej wygląda niż miotacz ognia, który wygląda bardzo brzydko. W sumie ciekawe to jest to, że właśnie po tym jak Ambasador dostał nerfa, to właśnie w tym okresie po tym nerfie dużo osób nagrywało filmik typu szpieg jest najgorszą klasą czy coś. I czy to jest spowodowane tym, że Ambasador dostał nerfa? Szczerze, chyba nie, bo jakoś szpieg się nie zmienił w czasie tego nerfa, jak chodzi o ambasadora, bo szpieg dalej jest szpiegiem. Więc takie mówienie, że przez ambasadora szpieg się stał gorszy, to ja bym nie podkładał tego, bo do dzisiaj i tak gracze używają ambasadora jako pierwszy wybór, więc I guess to nie wina ambasadora chyba? Ale to ja się nie znam na szpiegu, ten kto gra szpiegiem mógłby powiedzieć mi w komentarzach, dlaczego szpieg akurat jest uważany za tego najgorszego. No wiem, że jakoś tak, ale wolałbym usłyszeć od kogoś, kto grał dużo razy szpiegiem i ma dużo godzin na szpiegu, więc jak ktoś wie, to może mi napisać w komentarzu. A, i możemy w końcu dać te światełka na ambasadorze. No bardzo zacnie, nie powiem. Także to chyba tyle z ambasadora, z tej serii Krótko o, gdzie naprawdę mówię krótko o i tak tego.
Wydaje mi się, że Ambasador jest bardzo fajną bronią, tylko wymaga własnego skilla, jak już mówiłem. No i chciałbym się w końcu nim grać, bo to jest bardzo satysfakcjonujące, jak trafisz kogoś headshotem. Ale to chyba tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się może spodobało, pewnie nie, ale wiecie, o co mi chodzi. Widzimy się w następnym odcinku z tego miesięcznego grania jako szpieg. Oby to się nie skończyło na dwóch odcinkach. Także trzymajcie się i pa pa.